Cześć, witam. Wracam właśnie po pracy do domu i pomyślałem, że nagram dla Was taki szybki film. Film, w którym porównam, jak wygląda sytuacja szczepień w Niemczech i Polsce. Do nagrania takiego filmu skłoniła mnie rozmowa z moimi znajomymi Niemcami. Moi znajomi Niemcy z pracy bardzo ubolewają na tym, że nie mogą się jeszcze zaszczepić. Póki co szczepić się mogą emeryci i osoby chore. Mam jedną znajomą, ona ma problemy zdrowotne, jest przed czterdziestką i dostała zaproszenie na szczepienie. I ona właśnie dostała w liście zaproszenie na szczepienie ze względu na to, że ma te choroby. Powoli to się zmienia, bo mam w pracy też jedną taką osobę, która ma sześćdziesiąt parę lat, niedługo pójdzie na emeryturę za parę lat i już się zaszczepiła. Mam jeszcze jednego znajomego, jedzie ponad sto kilometrów, żeby się zaszczepić, ma tam czterdzieści parę lat, ale to mi mówił inny znajomy, więc nie wiem, też nie wiedział, dlaczego może się już szczepić, czy ma jakieś choroby, czy co. W Polsce dla porównania mamy taką sytuację, że ostatnio były szczepione coraz młodsze roczniki, były szczepione osoby zdrowe. Każdy mógł się umówić na termin i zaszczepić. Nie interesowałem się tym dokładnie, nie wiem, na jakich to jest tam zasadach, do jakiego wieku to było, które roczniki mogły dokładnie, ale wiem, że taka akcja była. Nawet jeden znajomy Niemiec mój, który bardzo chciał się już zaszczepić, zapytał mi się, czy mam zamiar jechać do Polski, żeby się zaszczepić. Tylko niektóre osoby w pracy znają mój stosunek do tego, bo naprawdę to jest dużo fanatyków systemu, tego co się dzieje. No jest taki inny znajomy mój, który akurat jest przeciwnikiem tego całego cyrku dziewiętnaście. Zapytał mnie się, czy w Polsce mamy tak dużo szczepionek, że wszyscy mogą się już szczepić. Mówię, nie, chyba dlatego, że w Polsce ludzie nie chcą się szczepić, więc szczepią już wszystkie chętne roczniki. Jeśli tak jest, to myślę, że niedługo się skończą chętni do szczepień i się zatrzyma wyszczepialność. Napiszcie mi proszę w komentarzach, co o tym myślicie. Czy macie znajomych, którzy się już zaszczepili w rodzinie? W mojej rodzinie jest kilka takich osób. Dzięki za wysłuchanie, to by było na tyle. Dzięki, pozdrawiam Was i cześć.